Smutny powrót do szkoły. Umil rok szkolny z casedrop kropka e u. Zgarnij wymarzone skiny. Najkorzystniejszy drop na rynku. Ulepszaj skiny i pomnażaj ich wartość. Bierz udział w giveawayach. Odbieraj darmowy dzienny bonus. Wypłacaj skiny natychmiastowo. Użyj kodu z opisu i odbierz darmową skrzynkę.
Witajcie, moi drodzy, ja jestem Rudy i witam was na moim kanale, a dzisiaj będziemy robili Overwatchika na C S-ie. Zobaczymy, czy uda się złapać jakiegoś cheatera, więc mordy, łapka w górę pod odcinkiem, jeśli będzie pod tym odcinkiem trzysta łapek, to do was leci taka hiperbestia N cztery. Wystarczy, że zostawicie łapkę w górę pod odcinkiem, subskrypcję na moim kanale i oczywiście w komentarzu dacie swojego trade linka, ale plus trade linka musicie dać swój nick do Instagrama, ponieważ kto nie będzie obserwował mojego Instagrama, nie zgarnie takiej oto emeczki, więc wszystko będziecie wiedzieć, czyli tak, łapka w górę, subskrypcja i follow na Instagramie, like na fanpage'u, więc nazwę Instagrama i trade linka podajecie mi w komentarzu i wtedy wiem, kto wygra. A my dzisiaj przejdziemy do Overwatcha, zobaczymy, co z tego będzie. Pierwszy dowód, mam nadzieję, że nie będzie jak ostatni Overwatch, gdzie co chwilę, no każdy lata odpalony, każdy lata odpalony. Mam nadzieję, że dzisiaj chociaż jakiegoś typa znajdziemy, co się kryje, tak? Co się kryje, może jakiś typ będzie ze skinami, no nie wiem, zobaczymy, zobaczymy, ale dobra, widzimy, że jest mapka Dedas dwa, więc może być ciekawie, może być ciekawie, jeszcze się długo ładuje. A tutaj jest jeszcze wezmę puszkę, kurczę, mi się dzisiaj gdzieś dziwnie odbija. Ogólnie to mam w planach teraz lecieć e, e, taki Road to Wilczur na Danger Zone, ale jeszcze nie wiem, czy to jest opłacalne do grania. I może powróci Road to Global na Wingmanie, ale tym razem sobie zagram z widzami, że po prostu na streamach będę kogoś losował i będziemy nagrywali takie odcinki, więc jeśli wam to pasuje, to możecie też napisać w komentarzu, więc Danger w najbliższych dniach będzie dużo odcinków z openingu na Case Dropie, Danger Zony będą i chyba Wingmany z widzami, więc ale żeby też, żeby zagrać sobie Wingmana, to pamiętajcie, że Top Donator będzie ze mną nagrywał, więc jak coś, to trzeba być na streamie i tak by to wyglądało. Dobra, mamy demko, pan podejrzany się nie rusza, trzydzieści fragów ma, no trzydzieści fragów ma, zobaczymy, co pokaże. No tutaj jakieś movemencika jest, no movemencika jest. Ale nie wygląda, żeby miał jakiegoś bunny hopa. Ale wydaje mi się, że jakieś niskie rangi, jakieś goldy, albo to jest po prostu jakiś smurf, no. Po prostu się bawi, ale zobaczymy, no. Zobaczymy to jakieś smoki taktyczne. Odwraca się do tuneli. Okej. Dobra, pierwszy fragens jest. Odwrócił się do tuneli, ale paka jest na długiej. Zobaczymy, co nasz pan podejrzany dalej zrobi. Tutaj wychodzi drugi, drugi fragens jest, okej. Tutaj smokens jest rzucony. Tutaj mołotowa rzuca. No pod nogi przeciwnika praktycznie. Aha, tutaj próbuje coś skanować. Dostaje nejda pod nogi. No kurde, dziwny ten mecz. Zdobywa fraga i tutaj ginie. No i antyterroryści mają rundę. No kurde, szczerze nie wiem, co sądzić o tym demku, nie? Na razie tak, nie wiem, gościu... No gra trochę kupę, no gra kupę. Nie można powiedzieć, że gra dobrze. To jakieś full auto.
Już od razu zaczął strzelać na drzwi. No trochę dziwne. Skąd by wiedział, że akurat wyjdzie przeciwnik na niego? A tutaj widzimy smoki jakieś na szorcie. No okej, jedenaście jedenaście. No na razie jak dla mnie się nie zapowiada, że jakby był odpalony. Na razie widzę, że taki przeciętny gracz niedzielny. Coś tam umie zabić. I na razie spokojnie jest. Dobra, przyspieszmy to demko. Uwaga, w tunelach jest. No i ginie. No trochę dziwne, nie wiem, za co on dostał reporta. No dobra, teraz ze scoutem gra. Może tutaj za jakieś skany przez drzwi. Dobra, już podchodzi tutaj przeciwnik. No to już było... Nie wiem, nie wiem, jak to wziąć. Czy to było dziwne, że jakby wiedział, że wyjdzie przez środek? No nie wiem, nie wiem. On tak zrobił. Pan pode... On go trafił? No to trochę dziwne było. Nie wiem, strzela sobie. Okej, no dobra. Tutaj na plecy. No od razu mierzy tak jakby. Nie wiem, czy on czasem nie ma W H, wiecie? Tak trochę, jak, jak dla mnie trochę dziwnie gra. Tak jakby miał W H jakiegoś. Tylko oczywiście nie chcę się na razie tak pokazywać. Zabija jednego, tam już dwóch widział. Nejda na okno. Taki trochę chyba niecelny ten nejdzik siadł. Okej. Od razu tutaj na drzwi się kieruje. Dorzuca smoka, na gdzie jest smoke, okej. Nie wiem, trochę dziwne dla mnie. Tu jakiś fleszyk leci. Nejdzior. Mhm. Teraz ma kałaszka, nie gra digielkiem. No Fragens był. Przeskanował przez tego smoka. Tutaj też jakieś skany, ale nie wiem, czy on go nie widział, ale chyba widział go. No i tutaj Fragens. No kurczę, powiem wam, no że dla mnie ciężkie demko do ocenienia, nie? Możecie jak coś pisać w komentarzu. W komentarzach możecie pisać, ale kurde, powiem wam, że trochę dziwny ten meczyk, nie? Tak jak dla mnie gościu taki, no gra taką lekką padakę, dziwnie strzela. Niektóre piki ma takie pewne, od razu wiecie, wchodzi z prefire'em. Dobra, głowa jest. Od razu z prefire'em w niektórych momentach wychodzi. Okej.
Został ostatni, ostatni antyterrorysta po C T. No tutaj info akurat dostał, to by wiedział, gdzie jest przeciwnik. Ale dobra, nasz pan podejrzany teraz Diglem gra. Okej, zobaczymy, co pokaże. Ale kurde, nie wiem, dla mnie bardzo ciężkie demko do ocenienia. To jest smok do C T. Palak na ten. Hmm. Nejdzik rzucony na sajta. Dobra, głowa jest. Mhm. Druga głowa. Został C T i mid. sto trzy na dwa. Zobaczymy, co teraz zrobi. Zabija tutaj typka z short. No to już słyszy, że podchodzi. Ale na razie ten czapla się wycofuje. Tutaj fleszyk rzucony. Ten flash trochę zły był, no ale tutaj widzimy, że sobie poradzili. No i dobra, runda dla terrorystów. Kurde, tak szczerze, powiem wam tak, jeszcze tak cofając do tamtych rund, to te niektóre piki, te cofania, to mi się wydawało, że jakby grał na W H. Ale też taki do końca nie jestem pewny, nie? Bo też nie chcę typa reportować za to, że wiecie, że po prostu ma dobry timing. No teraz to usłyszał typa po prawej, to wiadomo, że wyjdzie z prefire'em. To wiadomo, że wyjdzie z prefire'em. Tutaj. Typek C to okej, fraguje. Nie wiem, no movement ma trochę dziwny, co chwilę skacze, to dla mnie to jest dziwne. I tutaj nie wiem, czy dostał info, że jest gościu na szorcie, czy nie. No ale dobra, zobaczymy, może jeszcze jedna runda będzie właśnie ta ostatnia. I zobaczymy, co tutaj pokaże. Może w tej rundzie będzie bardziej widoczne. Teraz S G gra. Mołotow wrzucony tam pod Dalmatyńczyka. No. I teraz taka głupia sytuacja. Jakby tak chciał przejść, ale jednak mierzył jeszcze do końca, nie? To trochę dziwne według mnie. No tutaj już jak z S G się rozpętał, Boże. On to chce kończyć. No ta sytuacja była dla mnie trochę dziwna. Te w niektórych sytuacjach jego timingi. Ale powiem tak, według mnie mógł się kryć na W H grać. Tak mi się wydaje. Więc wspomaganie celowania yy, nie, niewystarczająco dowodów. Ale wspomaganie pola widzenia zaznaczę. Choć możecie pisać w komentarzach, czy dobrze, czy dobrze zaznaczyłem, ale wydawało mi się, że się krył i grał na W H. No dobra, to, to zaznaczamy. Inne zewnętrzne wspomagania nie miał, umyślne przeszkadzania nie miał, czyli wszystko dobrze zaznaczone. Przesyłamy werdykt. No trochę te głupie timingi jeszcze tutaj przy drzwiach. No nie wiem, czy mógł wiedzieć, czy był gościu na midzie, no trochę dziwne, ale zgłosimy go za W H. No jeśli był odpalony, to oczywiście dostanie bana, jeśli nie był, to no nie dostanie, prosta piła. A my sobie pobieramy drugie demko, więc mordy, ja wam jeszcze przypominam w międzyczasie, żeby wygrać taką memkę, to wystarczy zostawić łapkę w górę pod y, odcinkiem, subskrypcję na kanale, jeśli tego nie robicie, i podajecie trade, i trade, trade linka i nazwę Instagrama w komentarzu i, I jest gitara. Oczywiście trzeba mnie obserwować na Instagramie, żeby wygrać na fanpage, więc wszystkie linki znajdziecie w opisie. A my lecimy z drugą mapką. Mam nadzieję, że tym razem będzie chociaż czysta osoba, no czysta osoba, bo zobaczymy tutaj Miragę. Może na siebie trafię, nie wiem, nie wiem. Wszystko się okaże. To jeszcze rozgrzeweczka. Okej, dobra, rozgrzeweczkę to sobie pominiemy, bo to nie ma co oglądać. Wiadomo, chyba że już na rozgrzewce się kręci, no to wiadomo. A tutaj sobie pominiemy. Nie ma co oglądać, więc widzicie, macie czas, żeby wbić na mojego Instagrama i fanpage'a, jak jeszcze tego nie robicie. I zara lecimy z tematem, no. Zara lecimy. Dobra, przyspieszymy to. Cyk, cyk, cyk. A tutaj jakieś kręcioły, chyba odpalał aima. Dobra, no i zaczynamy mecz. Pan podejrzany idzie na B, a się zatrzymał przed kuchnią. No i tak stoi, nie wiem, co on robi. Tak jakby odpalał haksy, tak zatrzymał się, mówi, kurde no. Coś mi do końca nie działa. No dobra, zobaczymy tutaj. Głowa! No, piękny headshot. Teraz zobaczymy, czy będzie również głowa, czy piknie na tego Arę. Dobra, wie chyba, że jest na midzie, bo słyszę, jak tupie Ara. Oj, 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 tutaj trochę zły timing. I teraz będzie miał diamenta. A czy diamenta zabije? W sumie z każdej strony teraz go atakują. Ma plecy, shorta, okno. No i okej. No dobra, ten pierwszy frag był do, dla mnie trochę dziwny. No przegrywają tą rundę. Ha! O, czyżby się zaczynało? Uwaga. No stoi w miejscu, kupił skauta. Okej, nie wiem, co ten dzięcioł robi. Może go wyrzuciło. Dobra, zobaczymy teraz. Scout. Ohoho! Welcome to the clutch chyba. Ależ głowa, co on robi? Ależ głowa, no niesamowity. Ho, ho, ho! Ska Scoutmeister normalnie. Scoutmeister. No i tutaj dostaje molo, pewnie piknie na niego. Ale łodzik też był odpalony. Więc gra Hacks versus Hacks w sumie, no. Hacks versus Hacks, no teraz będzie chyba coś jeszcze podkręcał, mi się wydaje. Ale na razie stoi w miejscu, nic nie robi. Coś tam podkręca, dobra, kolejna runda. O, kupił już tutaj, co on kupił? Skauta. No i zobaczymy teraz, no terroryści grają ze skautami, autoszmatami i A W P-ą, no same snajperki w tym meczu, można powiedzieć. Ulala. Ulala! Kurde, ach, ten refleks chudego byka. No coś mi się tu wydaje, że będzie grubo. Tutaj może być grubo. No i kolejny fragment. Nie no, oczywiście widać, że jest odpalony. Ale mnie jeszcze tam ten jeden zastanawia przeciwnik. No takie heady też daje ze skauta. Znowu będą grali skautami. Nie, autoszmata, okej. O! Chyba bunny hop włączony.
Ulala. To chyba Łodzik też jest odpalony. Ewidentnie. O, Łodzik już się kręci, Łodzik już się kręci. Ale jednak pan podejrzany był lepszy. Tutaj kolejny frag, no kurde no. Masakra. Masakra. Już wiecie, dlaczego nie chcę grać M M-ów. Oj, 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 co za piękna buła. Ujojoj, co on robi? Ujojoj, ojojoj, co to było? Co to było? <laughs> Widzę, że pan podejrzany, no... Normalnie loliu. Loliu. Okej, zobaczymy kolejne. Kolejne jeszcze rundy, ale tak mówię, zgłosimy go na pewno. Ale tam jeszcze pan Łodzik nawala. Łodzik, Łodzik. W sumie trochę dziwna nazwa, już wolałbym, żeby się nazywał Lodzik, no ale... <laughs> Niech będzie tak. O, tutaj dostał? Kurde. Okej. Tam jakieś chyba będzie jeszcze palaki rzucane. No, Łodzik nawala. Nie no, ja go będę nazwał Lodzik. Tak lepiej brzmi to, lepiej brzmi. No teraz nie wie, co zrobić, no. Go, goście odpaleni na maksa, no i no się patrzy, gdzie ten typ jest. Naprawdę super giera, super giera. No ale pan podejrzany sobie radzi. No coś ten Łodzik taki słaby, no niby odpalony. Kręci się na spinbocie, ale coś chyba słabo skonfigurowane te haksy, jak przegrywa z naszym panem podejrzanym. Albo po prostu nasz pan podejrzany jest bardziej, wiecie, wyskilowany już, wyuczony. Dobra, przewiniemy to. No kurczę, no. Zobaczymy, czy teraz w ogóle... O, tam dwóch się odpaliło? Czy mi się wydawało? Oj, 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 Łodzik już zaczyna. Okej. No diament się spali. No i tutaj jest Fragens. Łodzik ucieka. Łodzik ucieka na T-spawna. Ale jednak nie daje, nie daje tutaj nasz pan podejrzany żadnych szans Łodzikowi. No i lecimy dalej. Jeszcze zostały jakieś pałace, na midzie są przeciwnicy. O, już się odwrócił nasz pan podejrzany. Uwaga, tam w ogóle gościu se wir stoi se przed konektorem, nie rusza się. No trochę dziwne, trochę dziwne. Okej, dzięcioł tam zabił, znowu scope'a. Headshot trafiony. <laughs> Fragens. <laughs> No to nieźle, no nasz pan podejrzany, no kozak, kozak. Dobra, jeszcze trochę tutaj poglądamy. O, teraz się będzie patrzał w dół i będzie zabijał. No chyba teraz już na maksa się włączył, no bot Łodzik, chyba Łodzik... Ty, ło... Łodzika już nie było? Czy co? Nie wiem, dobra, ale nieważne, dobra, oczywiście bez wątpienia, wspomaganie pola widzenia, inne zewnętrzne wspomagania, tutaj niewystarczająco dowodów, więc wszystko zaznaczone, report pójdzie i mam nadzieję, że szybko dostanie bana ten gościu. No i tyle, moi drodzy, to dzisiaj na tyle z tego Overwatcha, więc ja jeszcze wam przypominam, trzysta łapek w górę, ostatni raz i zgarniacie taką memkę. A co trzeba zrobić? Follow na Instagramie, like na fanpage'u, łapka w górę pod y, tym odcinkiem, trzysta łapek od razu losujemy i oczywiście subskrypcja na kanale, więc powodzenia. Ja się z wami żegnam, cześć.